Witajcie, kochani. Dzisiaj o byciu wdzięcznym. Piękny tekst Efezjan 5:20. Dziękując zawsze za wszystko Bogu Ojcu w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. List do Efezjan jest pięknym listem. 5 rozdział, 15, 16, 17 wiersz mówi tak. Baczcie więc pilnie, jak macie postępować. Nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, gdyż dni są złe. Dlatego nie bądźcie nierozsądni, ale rozumiejcie, jaka jest wola Pańska. Skoro dzisiaj o wdzięczności, to tutaj krótka historyjka. Krótka historia właściwie z ostatnich dni, to nie historyjka, bo to poważna historia. Taka, która właściwie była zaskoczeniem, ale też ogromną radością mojego serca. Wiecie, jedna z naszych bliskich osób w tym tygodniu wylądowała w szpitalu. Zdarzyło się tak, a jest czas epidemii koronawirusa. Zdarzyło się tak, że ta osoba po prostu porządnie się przeziębiła. Miała temperaturę, kaszel, katar, bardzo niedobre samopoczucie. Próbowała zdobyć pomoc w przychodni, ale się nie udało. Żaden lekarz w naszym mieście nie chciał ją zbadać. Nie wiedzieliśmy, co zrobić. Wieczorem okazało się, że jedna z lekarek zgłosiła do Poznania i przyjechała karetka specjalnie wieczorem i postanowiła zabrać do szpitala na badania, do szpitala zakaźnego, na badania naszą fajną siostrę. I wiecie, co się wydarzyło? Wieczorem karetka zabrała tą osobę do szpitala na SOR. No i na SOR-ze okazało się, że dostała krzesełko i przesiedziała na tym SOR-ze kilkanaście godzin. Na drugi dzień rano zrobiono jej testy i odesłano do domu i powiedziano, żeby czekać. Powiem wam, że kiedy dowiedziałam się wieczorem, jak sytuacja wygląda, modliłam się, nie mogłam spać, modliłam się i właściwie byłam zmartwiona. Ale modliłam się, pytałam, tato, czy naprawdę dzieje się coś złego? I miałam wrażenie, jakby Bóg do mnie mówił, nie, bądź spokojna. Modliliśmy się, modliliśmy się, wiele osób się modliło. Rano postanowiłam, że zadzwonię i zapytam, <clears throat> no jak tam się czujesz? I słuchajcie, po drugiej stronie telefonu słyszę opowieść o cudownych lekarzach, o uprzejmych, zapracowanych pielęgniarkach i własnym uszom nie wierzę, bo wiem, jaki dramat wydarzył się w nocy. W nocy było tylko krzesełko, było zimno, nie było ani picia, ani kocyka, niczego.
I dalej słyszę i myślę, czy ja dobrze słyszę? Słyszę o tym, jak lekarze się zatroszczyli o nią, jak ją dokładnie zbadali. Usłyszałam o sanitariuszach, o ich cierpliwości. 3 razy ją przekonywali, żeby wsiadła do karetki. Usłyszałam o bardzo uprzejmej pani dyspozytorce, która również dzwoniła do niej, przekonywała, że warto jednak pojechać i zrobić te testy. I słucham też o tym, w jaki sposób Bóg ją napomniał, żeby przestała marudzić na tym sorze, gdzie było jej zimno i chciało jej się pić. Ona miała temperaturę, nie było jej wygodnie. Byłam tak zaskoczona jej reakcją, pomyślałam sobie, Bóg cię napomniał? Z czego cię Bóg napomniał? No z narzekania. <laughs> Pomyślałam sobie, no był powód, żeby narzekać. Ale jej wyborem nie było narzekanie. Jej wyborem była wdzięczność. Wdzięczność za wszystkich tych, którzy jej usłużyli tego ranka. <laughs> Tak naprawdę testy, po kilku dniach się okazało, że testy wykazały, że nie jest zarażona koronawirusem, że to jest jakieś zwykłe przeziębienie. Powiem wam, że ten tekst, dziękując zawsze i za wszystko Bogu Ojcu, zobaczyłam, że ten tekst w działaniu ma ogromną siłę rażenia. Byłam tak wzruszona i tak zbudowana tym telefonem i tą rozmową. Pomyślałam, po drugiej stronie jest chora, starsza osoba, która mnie po prostu zachęca. Pomyślałam, wiecie, wdzięczność to jest nasz wybór. Mamy zawsze wybór, dziękując zawsze i za wszystko Bogu Ojcu w imieniu Pana Jezusa. To ode mnie i od Ciebie zależy, czy będziesz radosny, czy sfrustrowany. Nie od okoliczności. Przypomniałam sobie, że ktoś kiedyś powiedział, skup się na tym, co masz, a nie na tym, czego nie masz. <laughs> Dokładnie. Dziękując zawsze i za wszystko w działaniu. Ten tekst w działaniu, dziękując zawsze i za wszystko Bogu Ojcu. Rozglądnijmy się dookoła, co mamy, co posiadamy, za co możemy być wdzięczni. I powiem tak, wiedza na ten temat to jest jedna rzecz, ale praktyka to jest druga. Dziękujmy za zwykłą codzienność, która nas otacza. Dziękujmy za nasze rodziny, dziękujmy za męża, za żonę, za przyjaciół. Dziękuj za swoje dzieci, za to, że są zdrowe, że są inteligentne, kreatywne, czasami nawet aż za bardzo. Dziękuj za rodziców. Wiecie, dziękowanie za rodziców dotyczy bardzo dużej grupy ludzi, bo dotyczy dzieci, dotyczy młodzieży, ale dotyczy też starszych, jeszcze tych, którzy mają rodziców. Kiedy uprawiamy wdzięczność za rodziców, tak to nazwę, to dobrze nam się będzie działo. Biblia obiecuje, że będzie nam się dobrze działo w życiu. Kiedy w głowie i w sercu masz wdzięczność za to, co dookoła, za taką zwykłość dnia codziennego, to sam jesteś pogodny, jesteś zachęcający, jesteś świeży, jesteś tym, który tryska dobrymi pomysłami.
Jesteś zdrowszy, po prostu jesteś zdrowszy. Dlatego, że żadne patogeny, żadne bakterie, żadne wirusy nie lubią środowiska wdzięczności. One się tam po prostu nie rozwijają. Kiedy jesteś wdzięczny, lepiej czujesz się sam ze sobą. Przeprowadźmy taki eksperyment i sprawdźmy. Zastosujmy ten tekst z listu do Efezjan, z 5 rozdziału, 20 wiersz, dziękując zawsze i za wszystko Bogu Ojcu. Każdego dnia. Zastosujmy to każdego dnia rano. Jak tylko wstaniemy, rozpocznijmy od dziękczynienia. I tak przez 7 dni. Napiszmy sobie ten tekst może w łazience, może na lodówce, tam gdzie najczęściej przebywamy. I zastosujmy zawsze i za wszystko. Zawsze to zawsze. Wszystko to wszystko. Wszystko to, co nas otacza. I zapiszmy swoje wrażenia po 7 dniach. A później powtórzmy to przez kolejne 6 tygodni i zobaczmy, co się zmieniło, jak się zmieniły nasze nawyki, jak się zmieniło nasze myślenie. Kochani, wszyscy chcemy mieć dobre, fajne życie. Powiem Wam, jest recepta na to. 5. rozdział listu do Efezjan, cały 5. rozdział. To jest recepta na udane życie. To jest recepta na udane małżeństwo. To jest recepta na dobre relacje w rodzinie. 5. rozdział listu do Efezjan to jest recepta na sukces w pracy. 5. rozdział listu do Efezjan to jest recepta na to, jak być zdrowym fizycznie i psychicznie. Dziękując zawsze i za wszystko, czytajmy ten 5. rozdział listu do Efezjan, stosujmy go i niech dobry Bóg zmienia nasze życie każdego dnia. Amen.